Martin Kaczmarski i Bartłomiej Boba rozpoczynają drugi sezon wspólnej jazdy. Będzie on wyjątkowy, bowiem ma ich przygotować do startu w przyszłym roku w rajdzie Dakar. Czeka ich sporo nowych wyzwań.
Dla mnie i dla Bartka jest to jeden z trudniejszych sezonów w życiu. Mam nadzieję, że poradzimy sobie, no i że Bartek i ja wytrzymamy tą presję.
Sezon dwa tysiące trzynaście Kaczmarski i Boba rozpoczną startem we Włoszech. Rajd Baja Italia praktycznie w całości będzie się odbywał w korycie wyschniętej rzeki. Wszystko rozpocznie się w piątek prologiem na dystansie ponad trzynastu kilometrów. W sobotę i niedzielę natomiast do pokonania będą cztery odcinki specjalne, każdy o długości nieco ponad osiemdziesięciu trzech kilometrów. Na Półwyspie Apenińskim Lotto Team wystartuje bowlerem. W innych startach będzie się ścigać także Toyotą Hilux.
Jedziemy równorzędnie dwie eliminacje Mistrzostwa Polski, e, które są także Mistrzostwami Europy i Mistrzostwa Świata. E, Plus jeszcze do tego jeszcze inne dodatkowe rajdy. Niestety nie jesteśmy tego w stanie zrobić logistycznie na jednym, jednym samochodem. Kupiliśmy dużo, dużo lepszy samochód niż tym, którym jeździliśmy w tym, do tego, do tego czasu. Jest to Toyota Hilux, którą mogliśmy spotkać na Dakarze i nie ukrywam, że jeszcze w nim nie siedziałem, ale już się nie mogę doczekać.
Pierwszy start Toyotą nastąpi w kwietniu w Abu Dhabi. Dla załogi Lotto Team będzie to bardzo specyficzny start, bo w jednym rajdzie będzie ich czekać wiele nowości.
Pierwszy raz jadę tak poważny rajd jak Abu Dhabi, pierwszy raz jadę w takich wydmach, jakie tam, jakie tam są. Pierwszy raz siadam do Toyoty i jadę pierwszy raz nie ze swoim zespołem, tylko zespołem Overdrive, który będzie mi asystował podczas rajdu. Także wszystko jest zupełnie nowe. Odnajdziemy się na pewno z Bartkiem, bo szykujemy się do tego przez cały sezon.
A przygotowania do sezonu dwa tysiące trzynastego były bardzo trudne. Załoga trenowała między innymi potokiem Krzysztofa Hołowczyca w rejonie Olsztyna.